Cześć, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku serii Map Makera. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się armor standami, czyli można powiedzieć jednym z bardziej rozbudowanych części w Minecrafcie, ponieważ o armor standach naprawdę można lać wodę. Więc dzisiaj omówimy, zobaczymy sobie, przygotowałem część tych wiadomości. Oczywiście pewnie to jest pierwsza część filmu, o ją pewnie na pewno podzielę, nie wiem, na może nawet i cztery części, zobaczymy, jak będzie szło, ponieważ chcę właśnie porobić te 20 minut filmy, bo jednak no to jest taka fajna długość. Widziałem, że ostatni film się naprawdę fajnie przyjął, w przeciągu paru dni, no paru dni. No w przeciągu 2 dni miałem już ponad 60 wyświetleń, za co naprawdę jestem mega pod wrażeniem i widzę, że seria naprawdę tak jak chciałem, to spełnia moje oczekiwania tak jak chciałem. Tak więc, co powiedzieć bez zbędnego przedłużenia, zapraszam Was do oglądania. Okej, zajmijmy się oczywiście podstawą. Mam tu oczywiście, proszę bardzo, przygotowane część wiadomości, zobaczę, jak mi to zajmie. Tam oczywiście zacznijmy sobie od podstaw. Tak więc od czego tu zacząć? Po pierwsze, tak, Armor Standa możemy jakby przyzwać dwoma sposobami. Są to dwie komendy. Jest to komenda summon oraz komenda give. Teoretycznie to są aż trzy sposoby, ponieważ możemy albo tymi dwoma komendami sobie naszego pięknego Armor Standa przyzwać, albo oczywiście też możemy to zrobić z EQ, wchodząc w Functional Blocks, zjeżdżając na dół i jak widzicie, mamy tutaj Armor Standa. Normalnie jak sobie go postawimy, to jak widzicie, on wygląda tak samo, czyli ma jakąś płytkę, nie ma w ogóle rąk, jest po prostu takim prostym Armor Standem. Co tutaj dalej? Komenda summon. Komenda summon właśnie odpowiada za respienie się Armor Standa. Jest to komenda, która no ogólnie ta komenda odnosi się do wszystkich entity na świecie. Czyli możemy na przykład tą komendą na przykład zrespić sobie świnkę, krówkę, nie wiem, szkieleta, zombiaka, ghasta, wszystko, co jest możliwe tą komendą, czyli wszystkie moby i zwierzęta, wszystko, co jest ten. No i właśnie Armor Stand zalicza się do entity, czyli do jakiegoś tam po prostu, nie wiem, tak szczerze, do czego to się przypisuje, ale po prostu jest to pod komendą summon, czyli to ma jakby, możemy po prostu dzięki temu tym Armor Standem sterować. Ponieważ naprawdę Armor Standem pewnie już wiecie większość wiadomości z tego filmu, no można robić cuda. Więc mamy tutaj taką prostą informację, czyli mamy slash summon, ma armor stand i mamy właśnie takie oto rzeczy, czyli takie trzy znaczki. To są tyldy. I zaraz wytłumaczę, o co chodzi z tymi znaczkami, bo może ktoś nie wiedzieć, o co chodzi z tą jedynką. Więc tak, te trzy tyldy odnoszą się do konkretnie tego command blocka, czyli głównie ta komenda brzmi tak, że zrespi nam armor standa kratkę nad tym konkretnie command blockiem, bo to tak się odnoszą te tyldy. Jakby ktoś nie wiedział, tylda jest nad tabem. Jak przytrzyma shift i przycisk nad tabem dwa razy kliknie, Dwa razy, to respią mu się właśnie, respią się, pojawiają się dwie tyldy, aby ktoś nie wiedział. I właśnie te tyldy odpowiadają naszym koordynatom. Pierwsza tylda to jest oś X, druga to jest oś Y, a trzecia to jest oś Z. Czyli jeżeli chcemy sobie zrespić sobie kratkę nad command blockiem, wpisujemy po prostu tutaj jedynkę. Jeżeli chcielibyśmy kratkę pod command blockiem, no to wpisujemy sobie -1, tak? I tak to działa. Tak samo tutaj możemy po prostu zamiast tych tyld wpisać po prostu konkretne koordynaty, czyli na przykład żebyśmy chcieli, żeby ten armor stand, nie wiem, zrespił się na tamtej platformie albo no cokolwiek, gdziekolwiek chcemy. Tak to mniej więcej działa. Drugą komendą jest komenda give, ona wygląda w ten sposób, czyli mamy po prostu give małpa a Minecraft Armor Stand 1, czyli po prostu daje wszystkim graczom, małpa a to są wszyscy gracze na serwerze, da po prostu po jednym armor standzie. Możemy tutaj właśnie ilości, może na przykład 5, możemy, albo na przykład 64. Kiedy wpiszemy sobie tutaj, proszę bardzo, dostaliśmy 64 armor standy właśnie tak zestakowane, ponieważ armor standy stakują się po 16. No i z tego jest 64 armor standy. Dość ciekawie, tak to mniej więcej wygląda. Jak napiszemy 1, no to prawda da nam tylko 1. Ok, słuchajcie, przejdźmy teraz do tak zwanych tagów. Teraz tak, tu mamy, jak widzicie, podstawową komendę, czyli mamy po prostu summon Minecraft, mamy Minecraft, summon armor stand i mamy właśnie nasze tyldy. Czyli respi nam takiego zwyczajnego armor standa, bez żadnej nazwy, bez, nie wiem, imiona, nazwy, bez rąk, bez niczego, z tym, bez żadnych tagów i tak dalej. To jak widzicie, za to już mamy armor standy z rękami. I tutaj zaczyna się nasz pierwszy tag. To jest właśnie nasz tag, czyli wpisujemy sobie summon, akurat tutaj jest napisane Minecraft, nie musicie pisać tego Minecraft. Czy napiszecie armor stand, czy Minecraft dwukropek armor stand, to będzie działało tak samo. I tak samo mamy dwie tyldy i tutaj mamy, proszę bardzo, nasz pierwszy tag, czyli właśnie mamy show arms dwukropek true. Zamiast tego true można tutaj też napisać 1 i to też będzie działać. Tam na niektórych widziałem, że w generatorach też wpisuję na przykład 1b, no ale nie wiem, czemu tak wpisuję, ale to też działa. Więc czy true, czy inaczej, to po prostu wszystko działa. I właśnie ten tag robi coś takiego, że respi nam takiego samego armor standa, tylko tym razem, jak widzicie, z rękami. I oczywiście wiadomo, wszystkie nogi, ręce, głowę, tułów, można to wszystko modyfikować, ale wiadomo, no to w kolejnych, myślę, odcinkach, bo to już jest naprawdę dość sporo. Kolejnym tagiem będzie tutaj tag, proszę bardzo, invulnerable dwukropek true, dwukropek 1, dwukropek true. Nie umiem tego wymówić, przyznaję się, bez bicia, nie umiem tego wymówić. Ale po prostu to polega na tym, że ten armor stand jest niezniszczalny na trybie survival. Kiedy bym się przeszedł właśnie na survivala, to jak widzicie, tego armor standa nie jestem w stanie w żaden sposób rozwalić. Tego jestem w stanie rozwalić, jak widzicie, niszczy się. Tego też jestem w stanie, tego też jestem, o tego też widzicie, nie jestem w stanie, bo tutaj też pewnie jest ten tag.
Więc tego nie jestem po prostu w stanie go rozwalić, czyli na kreatywie oczywiście mogę go rozwalić, to jest oczywiste, ale nie będę teraz tego robił, żeby nie psuć. Tego oczywiście mogę rozwalić tak samo, tylko po prostu na game modzie nie mogę go na survivalu rozwalić. Więc też bardzo przydatna komenda. Tutaj mamy, jak widzicie, tu mamy akurat, jak widzicie, już armor standa bez tego plate'a, czyli właśnie mamy tutaj tą sekwencję, czyli mamy właśnie no bez plate dwukropek true lub dwukropek 1. To właśnie usuwa nam tą brzydką płytkę, która tutaj jest i po prostu dzięki temu możemy zrobić jeszcze bardziej realistycznego armor standa. Tutaj teraz, jak widzicie, jest dość dziwna rzecz, bo jak widzicie, nie ma tutaj nic. Jest kompletnie nic tutaj nie ma, tak naprawdę jest tutaj schowany armor stand, proszę bardzo, jak widzicie, jest on, tylko jest on po prostu niewidzialny i to jest kolejny tag, który jest tutaj użyty, czyli, o Jezu, nie ten game mode, creative. Mamy kolejny tag, o Jezu, tu się już, jak widzicie, robi. Tutaj mamy, proszę bardzo, tego taga. Mamy, proszę, bo to jest akurat logiczne, po prostu invisible dwukropek true, armor stand jest po prostu niewidzialny i na trybie kreatywnym, i dla nas, i tak samo jest on niezniszczalny, nie jesteśmy w stanie go w ogóle zniszczyć. I teraz tak, kiedy źle byśmy postawili sobie takiego armor standa i chcielibyśmy go zniszczyć, to musimy uważać, bo jest komenda teoretycznie kill małpa e, odnosząca się do wszystkich entity i tu wpisujemy na przykład type równa się armor stand. No mi się akurat źle wpisało, armor stand i tutaj musimy na przykład podać, możemy podać name, czyli nazwę, ale no z tym trzeba uważać po prostu. Zaraz potem wam jeszcze może pod koniec pokażę, jak właśnie usunąć takiego armor standa, którego byśmy nie chcieli. Ach, już mi naprawdę tylko brakuje. <laughs> Kolejnym armor standem, nie pamiętam, co tutaj było, a właśnie, no, kolejnym tagiem no gravity dwukropek true. Jest to po prostu, że ten armor stand nie ma po prostu grawitacji, czyli na przykład kiedy byśmy, bo normalne armor standy, wiadomo, ja wam to pokażę na przykładzie tego, ja sobie go tutaj wezmę, weźmy sobie na przykład tutaj parę kratek do góry, no to wiadomo, kiedy sobie postawimy armor standa, to proszę bardzo, on po prostu opadnie. A ten armor stand działa w ten sposób, że po prostu nawet kiedy on byłby na przykład na tej wysokości i rozwalilibyśmy ten blok, no to on cały czas by lewitował w powietrzu, czyli po prostu nie ma grawitacji, to jest też logiczne. Też bardzo przydatne. Tak jak widzicie, mamy takiego słodkiego armor standka małego i to jest kolejny tag, który możemy dodać, czyli właśnie tag small dwukropek true, czyli po prostu nam zmniejsza model całego armor standa. Też dość spoko, dość przydatne na przykład, żeby robić jakieś dzieci na przykład, albo coś. Też bardzo fajny model, też oczywiście możemy modyfikować to wszystko tak, jak to wszystko działa. Jeszcze zapomniałem dodać, że tutaj jak wpisujemy sobie na przykład no place dwukropek true, to tutaj musimy, wiadomo, dać przecinek. Po przecinku wpisujemy kolejny tag, który chcemy dodać do armor standa, to jest bardzo ważne. Oczywiście teraz na internetach są generatory do tych command bloków, do tych armor standów, więc nie potrzebujemy tego pisać ręcznie, wystarczy, że po prostu zaznaczymy sobie tam wszystko, co chcemy i tylko po prostu skopiujemy komendę, wklejmy i mamy. Ja też tego używam, bo po prostu czasami się człowiekowi nie chce.
I tutaj, jak widzicie, mamy przykład armor standa z imieniem. Tak to wygląda. I teraz tak, żeby zrobić w ogóle imię, to są potrzebne dwa tagi. Pierwszym tagiem jest to custom name visible dwukropek true, bo jeżeli byśmy napisali po prostu custom name i tutaj właśnie to porąbane jakieś tam nawiasy i tak dalej, jakiś tekst Krzyś, akurat tu mamy na przykład właśnie Krzysia, to po prostu to imię, a ten armor stand by to imię miał, ale nie byłoby dla nas widoczne, więc jeżeli chcielibyśmy widzieć to imię, to musimy właśnie dodać to custom name visible dwukropek true. I wtedy właśnie imienie customowe jest po prostu widzialne dla nas ogólnie, jak no po prostu widzimy imię, więc wiemy na przykład, że to nie wiem, Bogdan, Krzyś i tak dalej, czy jakieś, nie wiem, no inne nazwy po prostu. Takie coś jest też wykorzystywane przy robieniu na przykład różnych, jakby to powiedzieć, napisów, tak? Tak to też działa. Tutaj jeszcze powinien być jeden blok, sobie teraz przypomniałem, że jeszcze ten armor standy mają coś takiego jak marker dwukropek true. O Boże, no to umiem pisać. Marker dwukropek true to jest kolejny tag, który posiada armor stand i ten tag powoduje to, że jakby armor stand, cały armor stand zmienia się w znacznik, czyli jest on niewidzialny, o ile dobrze. O, właśnie teraz akurat ten jest zniszczany i właśnie rozwaliłem kochanego Krzysia. Respię go na nowo. Już wam powiem, co on robi. Robi tak. Armor stand się staje niewidzialny. Możemy nawet w sumie mogę wam to pokazać w sumie, bo czemu by nie. Skopiuję sobie tutaj komendę, wkleję sobie, o Jezu, wkleję sobie to tutaj i dopiszę sobie tutaj w nawiasie tym klamerkowym marker dwukropek true i zamknę nawias klamerkowy. O właśnie. I co to robi? Respi nam to, proszę bardzo, armor standa. On akurat jest teraz widzialny. Nie pamiętam tak dokładnie, co on robił, bo pamiętam, że na niektórych wersjach widzę, był on też niewidzialny, bo nie pamiętam, na której wersji, bo aktualnie jestem na wersji. Uf, kurde. Jestem na wersji 1.21. Wiem, że na starych wersjach Minecrafta działało to tak, że jak się wpisało marker, to armor stand się stał niewidzialny, ale widzę, że tutaj działa trochę inaczej. I tak właśnie działa ten marker. Działa to w ten sposób, że on jakby zmienia nam hitbox bodajże armor standa do jednego piksela. Jak widzicie, nie mogę go rozwalić nawet na trybie kreatywnym. Jest to, jak widzicie, nie ma grawitacji, nie mogę go w ogóle zniszczyć i on działa też w sposób, że jeżeli byśmy nadali mu imię, to jego imię byłoby mniej więcej w tym momencie. Możemy nawet to zrobić. Sobie skopiuję sobie te dwie rzeczy.
Kopiuję i sobie je tutaj wkleję po przecinku. Pyk. Jak widzicie, nawet tu wywaliło błąd ze względu na to, że... Czekajcie, chyba tu jest o jedną tyldą za dużo. Tak, o jedną za dużo. Custom name visible dwukropek true i damy sobie custom name Krzyś. I kiedy sobie go nazwiemy, to jak widzicie, o właśnie, napis jest w tym miejscu. I te armor standy są takie, że możemy na przykład przez nie wcisnąć przycisk, czyli one są po prostu takim znacznikiem. O, jak widzicie. Jak widzicie, nam teraz zrespił Krzyś. Jeżeli byśmy mieli tutaj, to jak widzicie normalnie, patrzcie, oczywiście ja wam to wszystko zademonstruję. Normalnie tutaj, jak widzicie, mamy sobie przycisk i jak widzicie, o, nie możemy go kliknąć. Ja go próbuję teraz kliknąć, ale przez armor standa się nie da go kliknąć. A ten armor stand działa tak, że jak widzicie, on w ogóle nie ma hitboxu i możemy go po prostu przez armor standa kliknąć jakiś przycisk. I właśnie takiego armor standa z tym tagiem marker wykorzystuje się do robienia lewitujących napisów. Na przykład byłaby sobie ściana. Ja wam pokażę, mogę wam zademonstrować, jak takie coś zrobić. I dajmy na przykład, że tu byłby przycisk, jaka nierówna, dobra, to poprawię, bo normalnie mi już też to boli w oczy. Dajmy, że tutaj byłaby ściana, o, w ten sposób. I tutaj byłby sobie przycisk i na przykład na tym przyciskiem w tym miejscu byłby sobie właśnie nasz napis, nasz taki napis, który jest niewidzialny. I to jest jedna z zasad, z jak zrobić takiego właśnie armor standa z takim nazwą. Zaraz wam to. Ok, teraz właśnie jak zrobić sobie takiego, żeby taki napis był w tym miejscu. Więc teraz tak, co robimy? Zrobimy sobie taką rzecz, że podchodzimy sobie do, mniej więcej zawsze tak się robiło, podchodzimy i teraz właśnie wpisujemy sobie ciąg komend. Wpisujemy sobie, prawda, summon, wpisujemy sobie armor stand w miejscu właśnie, w którym ja jestem, bo jeżeli ja wpisuję trzy tyldy w moim pasku jako gracz, to wtedy on się zrespi we mnie, jako w moim dokładnie miejscu. I zróbmy sobie tutaj po kolei wszystkie tagi. Ok, wpisujemy sobie tutaj invisible dwukropek true, następnie po przecinku musimy sobie wpisać, żeby on był niewidzialny. Musimy na pewno, słuchajcie, dodać marker dwukropek true, true. Następną rzeczą chyba to będzie chyba tyle, o ile dobrze pamiętam. A, no i jeszcze custom name, wiadomo, to jest też ważne. I potem właśnie custom name visible dwukropek true. Nie wiem, nie umiem pisać. Dzisiaj ja coś nie umiem po prostu pisać, tak?
Visible dwukropek, której wiadomo, jeszcze wpisujemy sobie custom name, ale ja sobie już to skopiuję, ja sobie go przekleję na razie tą komendę tutaj i sobie skopiuję tą custom name, bo tutaj są jakieś nawiasy, klamerki, po prostu ja tego nigdy nie umiałem. I po przecinku jeszcze custom name dajmy sobie na przykład, nie wiem, syty ary ty, dajmy, że to będzie start. Sobie to skopiuję. Ja sobie to wkleję tutaj do mojego pięknego tego i oczywiście tu musimy sobie usunąć jedną tyldę, więc mamy nasz armor stand będzie niewidzialny, będzie miał właśnie ten marker cały, będzie miał widoczny napis i napis to będzie start. Teraz sobie tutaj podejdę, prawda, i tą command block wklejam sobie. No i jak widzicie, mamy naszego armor standa dokładnie w tym miejscu. Jak widzicie, on sobie tutaj stoi normalnie i ma napis start na biało. Oczywiście możemy sobie zmieniać kolor napisu, to nie jest żaden problem. Możemy na przykład sobie zrobić, żeby to było czerwone, pogrubione, podkreślone, to wszystko jest możliwe. Oczywiście pokażę to w kolejnych odcinkach, w kolejnych detalach, kiedy będziemy się wgłębiać bardziej w napis title, bo to akurat co tu jest, to już jest komenda, tak jakby komenda title, którą też będę omawiał na moim kanale. I teraz co robimy? Musimy sobie teraz tego armor standa sobie najlepiej jakoś nazwać, czyli na przykład nie wiem, czy ja jestem w stanie go przeteleportować, nie jestem w stanie, ale wiem, jak to zrobić. Aha, bo ja jestem w ogóle w... Aha, dobra, nieważne, bo ja jestem bo ja jestem aktualnie w trybie... Kurde. O, teraz pytanie, czy jak ja zrobię tak, to czy będzie on wykrywalny przez komendę TP i będzie jego tag. Nie ma jego taga, dobra. Bo każdy armor stand, w ogóle jeszcze wam pokażę taki trik, że każdy armor stand ma swój tag, czyli kiedy najedziemy myszką na jakiegoś armor standa, wpisujemy TP i klikamy spację, to jak widzicie mamy taki długi ciąg cyfr i liczb, cyfr i tych A, B, C, D, liter, ponieważ jest to tak jakby tag tego armor standa, czyli jeżeli chcielibyśmy przeteleportować danego armor standa, nie wszystkie, na przykład dajmy, żebyśmy mieli dwa takie same armor standy o tych samych imionach. Jeżeli byśmy pisali to imię, żeby tepło na przykład imię, nie wiem, Magdalena w dane koordynaty, to te dwa się tepną, a jeżeli chcielibyśmy tylko jedną, na przykład Magdalenę, na przykład tą tepnąć, to wtedy nie wpisujemy jego imienia, tylko wpisujemy właśnie, musimy sobie skopiować to konkretne ID. I kiedy piszemy sobie ID, piszemy sobie te tyldy 3, to wtedy, kiedy kliknę Enter, to ta armor stand się przeteleportuje w moje koordynaty. Tak to mniej więcej działa. Tak więc mamy teraz nasz start, więc teraz musimy sobie przeteleportować Ok, mamy tutaj taką właśnie komendę TP, TP małpa E, czyli że ma przeteleportować właśnie Minecraft Armor Stand name start i dajmy sobie na przykład w moje miejsce, ale dajmy, żeby to teleportowało o jedną kratkę wyżej. I jak widzicie, mamy już o jedną kratkę wyżej, przetepnijmy się na przykład tutaj. Zróbmy, żeby nam się przyciągnął w naszą stronę, czyli po prostu dajemy sobie o w ten sposób. Stajemy sobie elegancko na środku i dajemy sobie, tutaj dajmy, nie wiem, o, oj nie tak, bo teraz to właśnie jest aż tam na górze. Nie tak to miało być. Więc teraz to sobie musimy, prawda, skasować, dać tutaj. Jak widzicie, teraz już jest trochę wyżej i teraz dajemy sobie pyk, kropka 1. I jak widzicie, nasz armor stand jest, można go jeszcze oczywiście wyżej, jest praktycznie gotowy. Można go troszeczkę bardziej w tą stronę, o właśnie. I jeszcze musimy go dać troszeczkę do góry, czyli musimy, prawda, tutaj wpisać na przykład 1, nie wiem, 2, o 1, dajmy, nie wiem, 1.2 jeszcze, 1.5 dajmy może. No, o, no i proszę bardzo. No i mamy to tak zrobione. Kiedy podejdziemy sobie pod Spectatora, to jak widzicie, o, armor stand jest w tym miejscu i on teoretycznie nie powinien nam blokować dostępu do tego przycisku. Jak widzicie, możemy go normalnie kliknąć, tak samo na, o, jak widzicie, na survivalu i mamy, proszę bardzo, piękny napis start, że jak klikniemy, możemy na przykład rozpocząć mapkę. Więc tak można właśnie zastosować właśnie armor standy na przykład do takiego oto wskaźnika. Więc potrzebujecie po prostu command blocka z tymi komendami, czyli ma być invisible dwukropek true, marker dwukropek true, custom name visible true i custom name na przykład start i oraz ta otóż komenda, czyli tp małpa e Minecraft armor stand set i na przykład o 1.5 w oś y i powinno naprawdę wszystko śmigać, więc no mam nadzieję, że to jest dla Was zrozumiałe i zobaczymy, co będzie dalej, bo jak na razie to myślę, że NBS, że właśnie tagi sobie ogarnęliśmy, potem pokażę Wam, jak zmienić na przykład jakieś tam kolory na armor standach, co można z nimi robić, jakie pozycje i tak dalej, i tak. Okej, dziękuję Wam wszystkim serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że te odcinki Wam się spodobają. Tak jak powiedziałem, do 20 minut odcinek. Mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentujcie szczególnie, napiszcie komentarze, co chcielibyście zmienić, co byście chcieli nie zmienić. A ja się z Wami żegnam i widzimy się w drugiej części z Armor Standów. Siemanko!